Chwała Bogu. Jest to naprawdę czymś pięknym i wręcz niesamowitym. Wiecie, tak sobie myślałem, kto chciałby z nas zrobić coś, stworzyć coś i to, co byś zrobił, to by zaczęło występować przeciwko tobie, walczyć z tobą, oczerniać cię i w różny sposób jeszcze działać przeciwko. A tak właśnie zrobił człowiek. Bóg go stworzył, a człowiek stanął przeciwko swemu Stwórcy. Oczernia go do dzisiaj. Oskarża go o swoje grzechy. A ten, który to stworzył, który uczynił to wszystko, daje swojego Syna. Posyła go, żeby mimo to poszedł i tych mu na powiedzi, którzy tak oskarżają, oczerniają Boga, wykupił. Tylko Bóg mógł to zrobić. Śmiało możemy powiedzieć. Gdybyśmy my coś takiego zrobili, byśmy to coś, co byśmy zrobili, stworzyli, po prostu byśmy to rozebrali na części, wyrzucili, usunęli. Nic nie mieli z tym wspólnego. Dobrze, Bóg tak właśnie nie zrobił z człowiekiem, ale pokazał człowiekowi, jak bardzo go naprawdę kocha, jak chce, żeby człowiek do niego wrócił. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj z pierwszego listu Jana takie słowa sobie przeczytamy, rozważymy je sobie, spojrzymy właśnie to, co tutaj właśnie Jan pisał, co przekazywał wierzącym. Jest to bardzo ważne. Nieraz człowiek może chcieć coś robić, czynić coś, myśląc, że no dobrze, w porządku, no przecież tak na pewno powinno być, dobrze to robię, no ale nieraz Słowo Boże pokazuje, że nie do końca. My też będziemy chcieli zobaczyć, można powiedzieć, czy my dobrze robimy, czy my dobrze rozumiemy, czy my też chcemy się tak naprawdę temu też poddawać. Ten pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, czytamy tutaj od początku takie słowa. Co było od początku, co słyszeliśmy, co oczami naszymi widzieliśmy, na co patrzyliśmy i czego ręce nasze dotykały, o słowie żywota. A żywot objawiony został i widzieliśmy, i świadczymy, i zwiastujemy wam ów żywot wieczny, który był u Ojca, a nam objawiony został. Co widzieliśmy i słyszeliśmy, to i wam zwiastujemy, abyście i wy społeczność z nami mieli, a społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i z Synem Jego, Jezusem Chrystusem. A to piszemy, aby radość nasza była pełna.
Do tego może tylko wersetu sobie moglibyśmy jeszcze dalej czytać, ale tylko do tego sobie przeczytamy. Będziemy się właśnie chcieli tu skupić na tych słowach, które śle tutaj brat nasz Jan, mówiąc właśnie, co słyszeliśmy, co widzieliśmy, co dotykaliśmy, co rzeczywiście nasze oczy mogły oglądać. To chcemy i wam przekazać. Po co? Dlaczego? Dlaczego Jan chce właśnie to rzeczywiście przekazać? Co można powiedzieć, chce Jan właśnie powiedzieć poprzez te słowa? Ludzie mogli gdzieś może już słyszeć, a Jan mówi, ale my chcemy wam to przekazać, jako naoczni świadkowie, tak jak też i Piotr pisze, jako naoczni świadkowie Jego chwały. Myśmy słyszeli ten głos, to jest Syn mój umiłowany, Jego słuchajcie, my jesteśmy tego wszystkiego świadkami i my chcemy wam to przekazać. Widzimy Pawła, który mówi, Ewangelię chcę wam też przekazać. Jaki mieli w tym cel? Co można powiedzieć było w ich sercu, żeby to rzeczywiście im przekazać i nam przekazać? Czy my rozumiemy, zobaczcie, ten przekaz? Bo tutaj właśnie Jan mówi dalej tak. Co widzieliśmy i słyszeliśmy, to i wam zwiastujemy, abyście i wy społeczność z nami mieli. A społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i Synem Jego, Jezusem Chrystusem. Po to. Wszystko to czynili właśnie po to, abyśmy my mogli mieć prawdziwą społeczność. Prawdziwą społeczność. Przeczytam może też i z innego tłumaczenia, które może troszeczkę inaczej to delikatnie oddaje, ale jest też bardzo właśnie ciekawym tłumaczeniem. Tak też mi się to właśnie spodobało. Głosimy wam więc to, cośmy sami ujrzeli i usłyszeli, abyście byli jedno z nami. A być jedno z nami znaczy to być jedno z Ojcem i Synem Jego Synem Jezusem Chrystusem. Jedno, czy też właśnie społeczność. My często czytamy właśnie, że abyśmy my mieli społeczność z sobą. Ale zobaczcie, że Jan, kiedy pisze, to on pokazuje coś, co można powiedzieć, żeby mieć tą społeczność z sobą, to musi ta społeczność być na czymś zbudowana. Na czym my budujemy, zobaczcie, społeczność albo jedność. Wiele słyszymy o jedności, czy też o społeczności. Słyszymy wiele, wiele, wiele właśnie o tym, że my powinniśmy być jedno, powinniśmy mieć ze sobą społeczność, ale na czym ona jest utwierdzona? Na czym my ją budujemy? Co jest pierwsze właśnie w tym?
Zobaczcie, czy my to rzeczywiście rozumiemy, bo tu akurat nie jest to tak dokładnie jakby oddane, ale w tym właśnie innych przekazach jest to oddane, że a społeczność nasza to znaczy najpierw społeczność z Ojcem i Synem. Na czym dzisiaj, zobaczcie, ludzie budują społeczność? Budują w zborach, buduje się społeczność. Ludzie mają ze sobą społeczność, bardzo dobrą społeczność, albo mają ze sobą jedność, bardzo dobrą jedność. Ale czy mają ją z Ojcem i Synem najpierw? Czy to jest rzeczywiście, można powiedzieć, ugruntowane na Ojcu i na Synu? Czy człowiek ma w pierwszej kolejności społeczność z Ojcem i z Synem? Czy ona jest na tym rzeczywiście budowana? Jeśli człowiek myli kolejności, to zobaczmy, do czego ludzie dzisiaj dochodzą. A pomylili naprawdę kolejności. Ludzie się bardzo ze sobą dobrze czują, ale z Bogiem nie. Bardzo dobrze się ze sobą czują, można powiedzieć, bardzo dobre mają ze sobą relacje, bardzo dobrą jedność ze sobą mają i tkwią w złym. Ale kiedy byście ich zapytać, czy mają społeczność, tak, my mamy ze sobą społeczność, mamy społeczność z Ojcem i Synem, ale z sobą najpierw. Ale kiedy Jan pisze właśnie te słowa, zobaczcie, on to tak pięknie właśnie ubiera, pięknie to pokazuje. Cośmy słyszeli, cośmy widzieli, my to wam chcemy wszystko przekazać, opowiedzieć, utwierdzić was w tym, abyście wy mieli społeczność. Aby wasza społeczność była zbudowana na Ojcu i na Synu, abyście mieli społeczność też i wtedy z nami. Jak ważne właśnie jest to, jak my patrzymy, czy nas rzeczywiście, zobaczcie, interesuje społeczność z Ojcem i Synem. My możemy chcieć naprawdę coś pięknego budować. Możemy mieć naprawdę piękne, można powiedzieć, ku temu dążenia, że będziemy tą społeczność, czy coś jak właśnie tu jest to oddane, to jedno, że będziemy chcieli być jedno, ale na czym to jedno, czy ta społeczność będzie zbudowana? Kto będzie pierwszy w tej kolejności? Czy czasami nie damy, można powiedzieć, się gdzieś podejść wrogowi, zobaczcie, i próbować budować, ale na zasadach ludzkich. Na zasadach ludzkich, kiedy coś jest budowane, to my widzimy, co jest budowane. W tym kraju mamy bardzo wiele partii. W tych partiach ludzie są zazwyczaj jedno. Zazwyczaj mają społeczność. Dogadują się ze sobą, są nawet, można powiedzieć, szczęśliwi ze sobą.
Nieraz człowiek można powiedzieć mieć coś, dogadywać się, być szczęśliwy, można powiedzieć z innymi, ale być tak naprawdę nieszczęśliwy z Bogiem. Może byś mógł nawet powiedzieć, że w cudzysłowie nie dogadywać się z Bogiem, nie słuchać tego, co tak naprawdę Bóg mówi. A tu mamy właśnie to pięknie podkreślone i tym będziemy się chcieli właśnie dzisiaj zająć. Czy nas naprawdę interesuje to, żeby patrzeć, badać, spoglądać na to, czy my mamy prawidłowo zbudowaną społeczność z Ojcem i Synem. Bo kiedy my mamy prawidłowo ją zbudowaną i kiedy my nadal ją utwierdzamy na Ojcu i na Synu, wtedy możemy być pewni, że będziemy prawidłowo ją budować między sobą nawzajem. Ale gdy zaczniemy to zmieniać, odmieniać kolejności, co właśnie ludzie niestety zrobili, odmienili kolejności, to ludzie dochodzą do wniosku, że dobrze nam być ze sobą, choć nie żyjemy tak, jak Bóg tego chce. Ale kiedy ludzie mają to zbudowane na Chrystusie i na Ojcu, wtedy i żyje im się dobrze z sobą i chcą czynić to, co Ojciec chce. Tak możemy śmiało to właśnie określić. Dlatego dzisiaj tym się zajmiemy, tym bardzo ważnym elementem. Być jedno, czyli mieć społeczność z Ojcem i Synem, abyśmy mieli społeczność razem ze sobą. Aby nasza społeczność, kiedy jesteśmy ze sobą, była prawidłowo ugruntowana. Bo jeśli to, tak jak tutaj to właśnie Jan pokazuje, że to nie jest na tej zasadzie, to będziemy może chcieli coś budować. Będzie może nam się wydawało, że no jest to przecież dobre, no nic więcej nie trzeba. A Bóg nam może powiedzieć, to nie jest dobre. Bo gdzie ja jestem? Gdzie jest mój syn? Gdzie wyście, można powiedzieć, zostawili, Bóg by mógł powiedzieć wtedy do ludzi, gdzie wyście zostawili mnie i mego syna? Macie społeczność, ale w tej społeczności nie ma ani mnie, ani syna. Tak dzisiaj niestety wiemy, że jest. Naprawdę jest, że ludzie po prostu mają społeczność, ale w społeczności tam nie ma ojca, ani nie ma syna, bo ojciec jest święty, syn jest święty. Syn jest pokorny, łagodny, uniżony. Syn jest pełen miłości. Tak nam ojciec pokazuje swojego syna. A ludzie mówią, że mają społeczność. Czy mają w tym momencie, jeśli mają społeczność, to muszą też i mieć i te cechy. Ale jeśli mają społeczność, można powiedzieć, na zasadach, można powiedzieć, tylko człowieczeństwa, to możemy śmiało powiedzieć, nie ma tych cech. Nie ma pokory, nie ma uniżenia, nie ma miłości. Jest jakaś społeczność, ale nie jest to ta społeczność, którą chce Bóg, abyśmy my rzeczywiście też mieli. A Bóg chce, żebyśmy mieli tą społeczność tak, jak właśnie Jan pisze. A społeczność ta jest Ojcem i Synem.
I wtedy ona jest prawidłowo i między nami. Wtedy my chcemy prawidłowo dążyć do tego, co Ojciec powiedział, że mamy mieć, o co Syn tak modlił się, kiedy czytamy modlitwę naszego Pana Jezusa Chrystusa: Ojcze, aby oni byli jedno, jak my jedno jesteśmy. A możemy zobaczyć, jak piękną społeczność miał Syn z Ojcem. To była, zobaczcie, naprawdę społeczność oparta Syna z Ojcem. On nie budował Syn społeczności na ludziach. On nawet nie budował jej na uczniach swoich. To uczniowie musieli uczyć się społeczności, patrząc na Syna. I tak samo my, chcąc uczyć się społeczności czy bycia jedno, to musimy patrzeć na Syna. Musimy to budować na relacjach Syna z Ojcem. Na tym właśnie. Także niech Pan nam właśnie w tym dzisiaj dopomoże, byśmy my mogli zobaczyć, czy jest to dla nas ważne, czy my tą kolejność rzeczywiście zachowujemy. Czy czasami wróg nam nie odwraca, zobaczcie, tej kolejności. Bo wróg chce nam ją odwrócić, to jest pewne, on chce nam odwrócić kolejność. On chce, jemu nie przeszkadza, jeśli ludzie mają społeczność z sobą nawzajem, czują się z sobą naprawdę bardzo dobrze, ale w tym nie ma ojca i nie ma syna. Jemu to nie przeszkadza. On nawet, można powiedzieć, tam nie próbuje jakiejkolwiek zamącenia zrobić. Zamącenie zawsze będzie chciał zrobić tam, gdzie jest prawidłowość, żeby tą prawidłowość odwrócić. Cały czas widzimy, jak na tej ziemi to się, można powiedzieć, dokonuje, że diabeł, można powiedzieć, wszelką Bożą prawidłowość chce odwrócić. Jeśli Bóg powiedział tak, to diabeł robi, żeby było inaczej. Niestety widzimy, że ludzie wolą to inaczej niż tak, jak to ustalił Bóg. A co my właśnie chcemy? Co nas, zobaczcie, interesuje? Jaka społeczność nas interesuje albo jaka jedność nas interesuje? Czy ta, którą miał syn z ojcem? Czy taką, jaką mają ludzie? W religii też mają ludzie. Co, zobaczcie, nas naprawdę interesuje? W czym my chcemy tak naprawdę być? Także niech Pan nas właśnie w tym poprowadzi. A społeczność nasza jest Ojcem i Synem. Tak mógł właśnie to powiedzieć Jan, pokazując piękną właśnie zależność i to piękne, można powiedzieć, ustawienie w tym. Ojciec, Syn. A wtedy my mamy świętą społeczność. Amen.